Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom czwarty, czyta ojciec Eusebiusz Skorupa. 16 listopada, wymiar prorocki ubóstwa. Lekcjo. Surowy w zachowaniu dyscypliny uważnie czuwał na swej strażnicy. Szczególnie strzegł bezcennego skarbu czystości, który nosimy w glinianych naczyniach. Starał się zachować zupełnie nienaruszoną czystość w poszanowaniu świętości człowieka wewnętrznego i zewnętrznego. Dlatego w początkach swego nawrócenia zanurzał się wiele razy zimową porą w rowie z lodem i śniegiem, uniesiony duchowym zapałem i mocą, aby i najbliższego wroga doskonale sobie podporządkować, a białą szatę czystości ustrzec od ognia cielesnej rozkoszy. Przez tego rodzaju postępowanie zajaśniał on tak wielkim pięknem skromności, że dla osiągnięcia doskonałego panowania nad ciałem zawarł przymierze z oczyma. Wydawało się, iż nie tylko unikał zmysłowych spojrzeń, ale wystrzegał się zupełnie jakiegokolwiek spojrzenia na rzeczy nic nie warte. Święty Bonaventura, Życiorys mniejszy świętego Franciszka. Meditacjo posiadanie rzeczy jest usprawiedliwione z dwóch powodów. Po pierwsze, każdy ma swoje osobiste potrzeby, które muszą być zapewnione. Być ubogim to nie znaczy nic nie posiadać, ale posiadać to, co jest konieczne do życia godnego człowieka. Drugi powód to życie wspólne, dzieła, a także życie we współczesnej społeczności. Wszystko to wymaga od zakonu, prowincji i wspólnot lokalnych posiadania różnych rzeczy. Nie zawsze jednak można w XXI wieku stosować rozwiązania czy praktyki z XIII czy XIX wieku, albo nawet jeszcze z niedalekiej przeszłości. Zwłaszcza w dziełach apostolskich można używać różnych nowoczesnych środków, które służą dobru innych. Nawet klasztory nie mogą być skansenami albo zamkniętymi twierdzami, w których nic nie może się zmienić. Nie można jednak ulegać złudzeniu nieograniczonym możliwościom nowoczesnej techniki. Wszelkie urządzenia mają tylko ułatwiać nam życie. I nie mogą stać się celem samym w sobie. Należy być zawsze czujnym, gdy chodzi o nasze potrzeby. Bardzo często wmawiamy sobie, że czegoś koniecznie potrzebujemy, albo że bez tego nie możemy się obejść. Okazuje się, że po jakimś czasie zostawiamy tę rzecz jak niepotrzebną zabawkę. Pamiętajmy, że oprócz potrzeb prawdziwych istnieją także urojone, których. Zaspokajanie najczęściej narusza ślub ubóstwa. Nieocenioną pomocą w rozeznaniu naszych potrzeb jest wspólnota i osoba przełożonego. Ubóstwo materialne nie może być pozostawione na marginesie życia i powołania. Niech nikt się nie łudzi, że można posiadać wiele i spokojnie oczekiwać na przyjście Królestwa Niebieskiego. Rzeczy można posiadać na dwa sposoby. Uporządkowany i nieuporządkowany. Posiadać rzeczy w sposób uporządkowany to znaczy mieć wewnętrzną wolność od nich. To nie one nas, ale my je posiadamy. To nie my im, ale one nam mają służyć. Po czym możemy poznać, że bracia posiadają rzeczy w sposób uporządkowany? Jeśli w każdej chwili są gotowi je pozostawić jeśli dzielą się tymi rzeczami z innymi, jeśli używają ich zgodnie z przeznaczeniem, jeśli używają ich zawsze w jedności z przełożonymi. Natomiast nieuporządkowane posiadanie rzeczy u braci można poznać po tym, że nie potrafią się z daną rzeczą rozstać, uważając, jakby życie bez niej jest niemożliwe. Zawłaszczając sobie rzeczy tylko do prywatnego i osobistego używania, nie potrafią się nimi dzielić. Ukrywają te rzeczy przed przełożonymi i współbraćmi, nie używają ich zgodnie z ich celem i przeznaczeniem. Gromadzą te rzeczy bez racjonalnego uzasadnienia. Kwestia ubóstwa materialnego była zawsze niezmiernie ważna dla nas. Czymś niebezpiecznym w tej dziedzinie jest wpadanie w skrajności. Z jednej strony laksyzm i zgadzanie się na używanie lub posiadanie rzeczy zbytecznych czy luksusowych, a z drugiej strony przesadny rygoryzm. Żyć ubogo to nie znaczy klepać biedę czy pielęgnować dziadostwo. Każdy człowiek ma swoje potrzeby, także te materialne, które muszą być zaspokojone. Jeśli tak się nie stanie, życie braci zacznie się koncentrować nie na tym, co istotne, ale na tym, czego im brakuje. Wtedy zdobycie czegoś może stać się obsesją, która zupełnie zniweczy wymiar duchowy naszego powołania, jak i naruszy życie wspólnotowe. Ubóstwo materialne wyklucza więc rzeczy zbędne, luksusowe, strzeże braci przed przywiązaniem się do nich. Wyrabia postawę troski i poszanowania tego, co zostało nam dane do użytku. Bo wykraczamy przeciw ubóstwu również wtedy, gdy przez niedbalstwo rzeczy ulegają zniszczeniu. To paradoks, ale ubóstwo materialne nie jest zwrócone przeciw rzeczom, ale stoi na ich straży. Żaden ubogi człowiek nie pozwoli sobie na marnotrawstwo. Oracjo. Prosimy Cię Panie o łaskę życia autentycznie ubogiego. Nie dozwól, abyśmy kiedykolwiek wpadli w obłudę, nazywając się ubogimi przy jednoczesnym, nieuporządkowanym posiadaniu wielu niepotrzebnych rzeczy.